Who's that?
Lubicie się bać? Ja nie lubię, dlatego pomyślałem, że jako kompetentna w tym temacie osoba przygotuję wam listę przerażających scen filmowych. Część z nich przeszła do klasyki kina, a część jest moim radosnym wyborem. Podrzucajcie w komentarzach wasze propozycje tych strasznych scen filmowych, które zrobiły na was największe wrażenie, a może gdy oglądaliście je za dzieciaka, tak mocno na was podziałały, że pamiętacie je do dzisiaj. Chętnie przejrzę wasze propozycje, a teraz zapraszam na moją listę. Zaczynamy się bać. Czas start.
If you want to get crazy, we can get crazy.
Jeśli chodzi o filmowe traumy z lat młodzieńczych, to muszę zacząć od filmu Ring i tej słynnej sceny, gdy Samara wychodzi z telewizora. Wiecie, to były jeszcze czasy, gdy strasznych i mrocznych dziewczynek z długimi włosami nie używano nagminnie w filmach. Nie jestem przekonany, czy akurat to było pierwsze zaprezentowanie tej postaci w horrorze, bo nie jestem wielkim znawcą gatunku. Zakładam, że pewnie w kinie japońskim wydarzyło się to wcześniej, tym bardziej, że Ring to tak naprawdę remake właśnie japońskiego filmu. W każdym razie, wtedy tego typu postać wkroczyła masowo do świadomości widzów na całym świecie. Scena ta jest wyśmienicie podana i zauważcie, że nie został w niej praktycznie ani razu użyty jumpscare. Całość zbudowana jest odpowiednim montażem, drażniącym dźwiękiem telefonu i oczywiście niesamowitą postacią Samary. Pamiętam, że gdy obejrzałem to pierwszy raz, to zrobiło na mnie bardzo mocne wrażenie. Dla odmiany przejdźmy teraz do nowszej produkcji. Jordan Peele uważany jest za twórcę, który stara się odświeżyć formułę horroru, łącząc ciekawe historie z interesującym podejściem artystycznym. Wiele jego filmów zasługuje na uwagę, ale ja chciałbym zaakcentować tę scenę z filmu To my.
There's a family in our driveway.
There's not a family in our driveway.
Jest to pierwsze spotkanie bohaterów z tajemniczą rodziną, która wydaje się być ich przerażającymi sobowtórami. Oczywiście nie bójcie się, nic wam z filmu tutaj nie zdradzę. Na uwagę w tej scenie zasługuje rewelacyjne podejście do jej konstrukcji. Najpierw napięcie jest stopniowo budowane jednym tylko ujęciem, szerokim kadrem na stojące w tle dziwne postaci. I to tyle. To w zupełności wystarcza, aby wyśmienicie stworzyć atmosferę dyskomfortu. Ten powracający, dziwny, stateczny kadr. Gdy dochodzi do ataku na dom bohaterów, reżyser bawi się z widzem. Jako że postaci, które atakują, wyglądają identycznie do osób, które się bronią, my jako widzowie nigdy nie jesteśmy stuprocentowo pewni, kogo akurat widzimy w kadrach, skrytego w mroku. Wywołuje to specyficzny chaos, dezorientację i stanowi podstawę budowania atmosfery w tej właśnie scenie. Jordan Peele podszedł do tego wyśmienicie i cała scena została podana mistrzowsko.
Jay, can you open the door?
Is in the house.
Jeśli miałbym wskazać scenę z horroru, która bazuje na sprawdzonym pomyśle, ale stara się odejść od standardowych schematów ukazania tego pomysłu, to byłaby to na przykład ta scena z filmu Coś za mną chodzi. Jeśli nie widzieliście tej produkcji, to nie martwcie się, nie potrzebujecie znajomości całej historii, aby zrozumieć narzędzia tutaj użyte. Obserwujemy scenę, w której bohaterka w przerażeniu ucieka przed istotami, które tylko ona jest w stanie zobaczyć. Boi się, że w każdym momencie może do pomieszczenia coś wkroczyć, coś ją zaatakować. Do pokoju dobijają się jej znajomi. Dziewczyna nie chce ich wpuścić, wietrzy podstęp, boi się, że otwarcie drzwi spowoduje wpuszczenie złych istot. Zresztą twórcy tak ogrywają całą scenę, że my jako widzowie jesteśmy gotowi na nagły atak. Wiecie, gdy dziewczyna powoli otwiera wreszcie drzwi i nagle bam, jumpscare, wpada potwór i tak dalej. Wszyscy to znamy, prawda? Twórcy również wiedzą, że wszyscy znamy takie zagrywki, dlatego bawią się naszymi oczekiwaniami. Bohaterka wpuszcza dwójkę znajomych. Wywiązuje się krótka rozmowa i nagle ktoś znowu zaczyna szarpać za drzwi. Znowu twórcy budują atmosferę pod mocny punkt kulminacyjny, nagły atak. Muzyka, ujęcia kamery, wszystko buduje taką atmosferę. Dzieciaki otwierają wreszcie drzwi, a tam
Don't open the door.
ich koleżanka. I co się dzieje później?
Everything's okay.
Faktycznie pojawia się potwór, ale zauważcie, jak naturalnie się to dzieje. Bez żadnych jumpscarów, bez klasycznych straszaków. On po prostu wchodzi z mroku do kadru. I to wystarcza. Z nowszych produkcji znowu wracamy do zestawu klasyki. Ja wiem, że pewnie większość z Was świetnie tę scenę zna, dlatego tylko tak symbolicznie, na szybko wrzucam tutaj psychozę Hitchcocka. Oczywiście ta scena to idealny przykład tego, jak pokazać morderstwo, tak naprawdę nie pokazując morderstwa. Hitchcock świetnie zagrał odpowiednim świdrującym uszy dźwiękiem, świetnym montażem i odpowiednimi bliskimi ujęciami, które zamykają nas w całej sytuacji razem z bohaterami. Scena pełna napięcia, ruchu i energii, która wiele razy na gałęzi już była, dlatego szybciutko przechodzimy do następnej produkcji. Koszmar z ulicy Wiązów to kolejny przykład klasycznego horroru, jednak tym razem poruszamy się w gatunku slasherów. Można wręcz powiedzieć, że jest to film, który dla wielu wręcz zdefiniował ten gatunek. Freddy Krueger dokonuje brutalnych morderstw, balansując na granicy świata rzeczywistego i prawdziwego koszmaru. Scena, która nas interesuje, to zabójstwo Tiny. Kobieta w trakcie snu spotyka Freddy'ego. Rozpoczyna się klasyczny dla tego gatunku pościg zabójcy za swoją ofiarą, mocno zakrapiany przerysowaną stylistyką, intensywnym oświetleniem i zmieniającym się Krugerem. Wreszcie pod koniec widzimy chłopaka naszej bohaterki, który w świecie rzeczywistym jest świadkiem makabrycznych wydarzeń. Dziewczyna unosi się w powietrzu i jest przecinana niewidzialnymi ostrzami. Scena do dzisiaj sprawia bardzo sugestywne wrażenie, a wizerunek Freddy'ego Krugera na zawsze wpisał się do gatunku klasycznych horrorów. Jeśli w horrorze widzicie jakiegoś straszaka, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że podobny został już wykorzystany w Egzorcyście. Oczywiście mocno wyolbrzymiam, ale nie zmienia to faktu, że Egzorcysta to ten jeden horror, z którego wiele nowszych produkcji czerpie całymi garściami. Co prawda dzisiaj niektóre ze scen z tego filmu mogą wydawać się lekko komiczne, ale pomyślcie, że ta produkcja miała swoją premierę w 1973 roku, a będąc szczerym, nadal wiele sekwencji przyprawia o ciarki na plecach. Oczywiście najczęściej przywoływaną sceną jest moment, w którym kapłani odprawiają egzorcyzm, a głowa Regan obraca się o 360 stopni.
Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit.
W połączeniu z przerażającą charakteryzacją scena ta nawet teraz jest mocno niepokojąca. Szczerze mówiąc, aż trudno mi sobie wyobrazić, jaki byłby mój odbiór tego koszmaru, gdybym ją pierwszy raz obejrzał za dzieciaka.
Who's that?
Rewelacyjnie została ukazana scena konfrontacji z zakonnicą z filmu Obecność 2. W ciągu całej sceny twórcy bawią się sprytnie z widzem i co chwilę wodzą nas za nos, wzmacniając napięcie zmierzające do punktu kulminacyjnego. Bohaterka zauważa dziwną postać na końcu korytarza. Podąża za nią do sporej rozmiarów pomieszczenia. Nagle widzimy niewyraźny kształt majaczący dokładnie za kobietą. Napięcie rośnie, gdy aktorka zbliża się do demonicznej twarzy, ale okazuje się, że to tylko obraz. Ciszę przerywa ostry dźwięk magnetofonu szpulowego. Kobieta wyłącza urządzenie i natychmiast gaśnie światło przy tym nieszczęsnym obrazie. Znowu napięcie coraz bardziej rośnie, gdy ponownie zbliżamy się do tego upiornego kształtu. I ponownie okazuje się, że to tylko obraz. Widzicie, jak to działa? Strach budowany jest przede wszystkim tym oczekiwaniem, tą świadomością, że gdzieś tutaj czai się coś koszmarnego. Całość jest o tyle osobliwa, że gdy już dochodzi do ujawnienia zakonnicy, to realizowane jest to na spokojnym, powolnym ujęciu, na którym wyraźnie wszystko widzimy. Niemalże jak w tej scenie z Ring, gdy Samara powoli wypełzała z telewizora. Listę chciałem zakończyć jedną sceną z filmu Sierociniec. Wybaczcie proszę jakość tej sceny, ale niestety nie znalazłem innej jej wersji na YouTubie. Mimo wszystko postanowiłem ją tutaj zamieścić, gdyż jest to przykład sceny, która po pierwsze idealnie bawi się konwencją, która kojarzona jest z czymś pozytywnym, a po drugie opiera cały element straszenia na jednym ruchu kamery. Kobieta przyzywa duchy dzieci, używając do tego klasycznej zabawy raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
Un, dos, tres, toca la pared.
Oczywiście w horrorach powtarzanie pewnych słów, pewnego hasła, aby wywołać paranormalne wydarzenia, nie jest niczym oryginalnym. Tutaj jednak twórcy sięgnęli po coś, co jest kojarzone z niewinną dziecięcą zabawą, co fajnie kontrastuje z emocjonalnym wydźwiękiem sceny. Po drugie, cała scena zagrana jest na jednym ciągłym ujęciu, co potęguje napięcie, takie wyczekiwanie i niepokój. Co więcej, ujawnianie kolejnych wydarzeń oparte jest na powtarzającym się szwenku kamery, który rewelacyjnie symuluje nam spoglądanie za siebie. Całość sprawia wrażenie, jakbyśmy to my co chwilę oglądali się za siebie i sprawdzali, co się dzieje. Jedna drobna scena, a tak pieczołowicie przygotowana.
Un, dos, tres, toca la pared.
To wszystko z mojej strony. Możecie odetchnąć, więcej straszenia nie będzie. Pamiętajcie, żeby podrzucać w komentarzach swoje propozycje tych przerażających scen z różnych horrorów. Które z nich szczególnie na was podziałały, które wspominacie do dzisiaj, które odmieniły wasze życie. Nie no, dobra. Mam nadzieję, że żaden horror nie odmienił waszego życia. Bez przesady. Słyszymy się w kolejnych materiałach i uważajcie na siebie, bo kto wie, co czai się za rogiem.